Siemano, w kolejnym odcinku właśnie wyruszamy z Nary, kierunek Hiroshima. Jakieś trzy cztery godziny zajmie nam tam transport. Zaraz do jakiegoś Family Marta albo seven eleven lecimy po jakieś onigiri, żeby coś oszamać w pociągu. No i w planie jeszcze dzisiaj jest troszeczkę zwiedzania w Hiroshimie. Zobaczymy, ile realnie tego wyjdzie, ale myślę, że z trzy godzinki pochodzimy sobie tak jeszcze za dnia. Zobaczymy kopułę bomby atomowej na przykład. Największy nacisk mam właśnie na to. Jutro już idziemy na taką wyspę specjalną, ale to się dowiecie już później, co to jest i o co chodzi z tym. My już w pociągu, bierzemy się za jedzonko. Klasycznie jakieś onigiri z łososiem, onigiri z jajkiem, kurczakiem, co ciekawe. No i tego pork buny, czyli te bułeczki takie, co jadłem, bardzo fajne. Mamy przesiadkę w Kyoto, może się jakoś to uda zrobić, zobaczymy, bo to wcale w tym Kyoto nie jest takie proste. Chyba najgorzej skomunikowane miasto, tak mi się wydaje, z tych, co byliśmy. I następnie do Hiroshimy. Tak się prezentuje nasz nocleg. Ogólnie całkiem spoko. Pokój trochę większy, ale łóżka też większe, więc przestrzeni jest tak samo mało, jak nie mniej niż wczoraj w Narze. Ważne, że jest gdzie spać. Chłopaki zadowoleni, bo mają kołdrę wspólną, więc jest git. Chyba idziemy coś szybko przekąsić. Obok noclegu mamy większość rzeczy, które chcemy dzisiaj zwiedzić, więc lokalizacyjnie super wybraliśmy. Także szybka szama. Jest godzina szesnasta, jeszcze półtorej godziny sobie pochodzimy obok tutaj tych atrakcji typu kopuła bomby atomowej, park taki.
A few moments later.
Testujemy mazemen, czyli to jest taki makaron. Pisało, że bez bulionu, ale tam jest troszeczkę umaczane takiego sosu, który ma trochę konsystencję bulionu. Tylko mam jajeczko w koszulce, podwójną porcję czaszu mam do tego. No i jeszcze taki zestawik wziąłem, czyli jest ryż, to jest rzekomo large rice, czyli sto osiemdziesiąt gramów, no raczej nie. I pierożki. Może zacznijmy od pierożka w sumie. Pierożki takie trochę w stylu chińskim, mam wrażenie. Z głębokiego tłuszczu, takiego naprawdę z głębokiego tłuszczu. Ale te końcówki ciasta są trochę takie suchawe, szczerze mówiąc. Mięso fajne, ale taka siódemka bym powiedział, może sześć i pół, bez szału. Dobra, bierzemy się za makaronik. Tu się wybierało pikantność, wziąłem dwójkę. Maksymalna była ósemka. No szczerze mówiąc, jest trochę pikantny, dobrze, że nie zaszalałem więcej. Pikantność jest. Makaron bardzo dobry, bardzo ciekawy pomysł właśnie. To się nazywa ten, tak jak mówiłem, mazemen, ale jest bardzo fajne. Troszeczkę mokre, ale dużo kluseczków. Naprawdę fajne. Do tego czaszu, czaszu fajnie zrobione. Trochę suchawe, ale takie właśnie inaczej niż zazwyczaj. Tak bardziej napieczony styl.
Mhm.
Fajne. Bo tu masz takie same w sumie.
Bardzo dobre mięsko.
Powiem tak, tak kocham makaron, że nie umiem tego źle ocenić. To jest po prostu dziewiąteczka, naprawdę fantastyczne. Fajny sosik teraz. Naprawdę pikantne danie, jak na moje kubki smakowe, jak na to, co jedliśmy w Japonii. Czyli generalnie to nie jest ostra kuchnia. To jest to pikantne, ale bardzo fajnie pikantne. Wszystko się tutaj zgadza. Myślę, że jeszcze jak będzie okazja, to zamówię. Może trochę ramy, ale bez bulionu. Czy to jajeczko trzeba rozwalić? Pół. I teraz troszeczkę żółteczko się rozlewa po tych kruchach. I to jest już iście japońskim stylu, czyli rozwalone żółteczko. To wynosi jeszcze na wyższy poziom to danie. Na wyższy level.
Dobrze jest. No i zaraz idziemy zwiedzać, także na pustaka nie ma co chodzić. Jesteśmy tutaj w okolicach parku upamiętniającego wybuch bomby atomowej podczas drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym w Hiroshimie. Zaraz pospacerujemy po parku i będziemy później iść w kierunku kopuły bomby atomowej. Następnie, bo to jest wszystko obok siebie, jest zamek Hiroshima. Także tak sobie chwileczkę jeszcze z półtorej godzinki pochodzimy po okolicy. Tutaj jesteśmy bardziej na południu, kwiatki kwitną, drzewka różowawe, także jest naprawdę sympatycznie. Jest około osiemnastu stopni, słońca dzisiaj nie ma, ale jest tak jest bardzo przyjemnie. Ja jestem w krótkim rękawku, w krótkich spodenkach i jest naprawdę spoko. Pomnik przedstawia matkę chroniącą dziecko przed wybuchem, tak symboliczny, ma to oczywiście wymiar wszystko. No jest to bardzo poważne miejsce, to pewne. Wydaje mi się, że na pewno dalej to w świadomości Japończyków ta sytuacja, ta w ogóle druga wojna światowa cała w sobie na pewno ma dalej piętno. No i chyba mają na pewno duże refleksje, jeśli chodzi o podejście do takiego imperializmu obecnie. No, Japończycy, jeśli chodzi o wojsko, to raczej są bardziej pacyfistami, niż by się bawili w wielkie zbrojenia czy jakąś wielki mit o byciu imperium. Bardziej technologicznym, choć to też nie do końca mam wrażenie. No jest to wszystko na pewno smutne, że tak to się skończyło. Sam szczerze mówiąc nie wiem, co ty myślisz, ale się sporo mówi, że gdyby nie użycie przez Harry'ego Trumana bomby, no to tak naprawdę Japończycy by się szybko nie poddali. Aczkolwiek też słyszałem sporo o dużej symbolice, że wejście Stalina po prostu w, do Japonii, że to było ważniejsze, jeśli chodzi o zakończenie drugiej wojny światowej. Że to było bardziej istotne. Trudno powiedzieć. Ja nie jestem historykiem, nie będę się spierał. Wydaje mi się, że to wszystko jest po prostu ciężkim tematem i na pewno sprawą na dłuższą rozkminę, na takie opisanie tego wszystkiego w minutę. No na pewno ta sytuacja i użycie broni, na, no jakby nie patrzeć na cywilach, nie jest nic przyjemnego i bardzo, bardzo poważna sprawa, jakby nie patrzeć. Też już nie chcę wchodzić w te tematy, bo mówię, ekspertem nie jestem. Każdy sobie na pewno myśli coś na ten temat. Na pewno jest to miejsce pełne zadumy. Tam w tle jest kopuła bomby atomowej. To jest po prostu budynek, który został. To miejsce, gdzie pali się płomień, to symbolizuje otwarte ręce, czyli błaganie o wodę. Bo żeśmy właśnie podsłuchali trochę przewodnika jakiegoś amerykańskiego, jak opowiadał grupce amerykańskim emerytom właśnie, co to symbolizuje. Także potwierdzone info. No, powiem wam, że miejsce warte odwiedzenia. Naprawdę jest to coś bardzo ciekawego i nieszablonowego, jeśli chodzi. Myślę, że Hiroshima jest trochę mimo wszystko nieoczywisty kierunek. Turystów trochę jest, ale mam wrażenie, że więcej Japończyków tutaj spaceruje. Historia jest bardzo złożona, brutalna. Też można powiedzieć, że to Japończycy sobie tego piwa naważyli i też jest tutaj dużo prawdy w tym, no bo oni zaatakowali z zaskoczenia, oni tutaj zac- zaczęli też konflikt po tej stronie świata. Też oni nie chcieli zrezygnować, także jak najbardziej nie można mówić, że tutaj jedna strona jest winna, czy druga. Po prostu wojny są bardzo <laughs> rozbudowane, wielowątkowe. Nie ma dobrych i złych po prostu tutaj. Jedni i drudzy ponoszą sporą odpowiedzialność za historię I tak to trzeba chyba interpretować po prostu. Tu jest napisane na tablicy, że właśnie śmierć Sadako Sasakiego, dwulatka, który właśnie został narażony na promieniowanie po wybuchu i to właśnie zainspirowało do stworzenia takiego pomnika. Można podejść i każdy po kolei dzwoni dzwonem. To właśnie ma takie znaczenie symboliczne. Idziemy parkiem w kierunku tej kopuły, żeby podejść bliżej. Wszystko tu jest naprawdę blisko siebie, także myślę, że godzinkę czasu i na spokojnie można wszystko obejrzeć. Jest też muzeum, ale do niego pójdziemy prawdopodobnie za dwa dni w dniu wyjazdu. Ale to jeszcze zobaczymy. No na pewno z czystym sumieniem mogę polecić to miejsce do zobaczenia. Chwyta trochę za serce mimo wszystko. Tu właśnie w okolicach tej kopuły, tutaj tego parku, był Ground Zero, jeśli chodzi o detonację tej bomby, czyli tej w tej okolicy ona w ogóle wybuchła. No teraz nie z tego budynku to nie widać, no tak naprawdę, <laughs> gdyby nie to, że jest tutaj takie miejsce na wspomnienie o tym, to człowiek nawet nie wiedział, że takie coś miało miejsce. Oprócz tej oczywiście ruin tego budynku, ale no mówię, naprawdę wygląda to przejmująco, chyba to jest odpowiednie określenie. Jesteśmy przy zamku Hiroshima, też bardzo ładny. Ten jest mniej monumentalny, ale fajnie wygląda. Na wodzie, czyli klasyka japońska, ale aż tak na wodzie, w sensie, że mury wchodzą do wody, to takiego jeszcze nie widzieliśmy. To, co widzieliśmy na początku, to właśnie taka część jakby przedsionkowa, taki wiecie, pierwszy punkt na wodzie i teraz wchodzimy do takiej właściwej, która też jest położona na wodzie i tak samo mury wchodzą prosto do fosy. No z jednej strony te wszystkie podobne są zamki, ale z drugiej strony jednak się różnią. Szczerze mówiąc są fajne. Na pewno nie na tyle, żeby, wiecie, wszystko podporządkowywać pod oglądanie tych zamków japońskich. Bo uważam, że aż tak to nie, ale na pewno jak się jest w okolicy, to warto zobaczyć. Ale nie robić wszystkiego pod to. Fajna rzecz, na pewno chyba najbardziej polecam zamek Osaka mimo wszystko. W szczególności tak jak widzieliśmy nocą ładnie na różowo oświetlony i to jest chyba taki top topów. Choć tutaj też naprawdę sympatycznie jest w Hiroshimie, jeśli chodzi o aspekt wizualny. Podejście pod ten zamek, no to w ładnym parku, bo to jest cały już ogromny park i dopiero podejście pod tą główną część zamkową. Niedoceniany uważam. Naprawdę super jest ten zamek Hiroshimy. Tu już widzę, jak się pięknie ukazuje z drzewek. No jest naprawdę najwyższy chyba z tych wszystkich zamków. Ten Osaka w takim podwyższeniu. Jeszcze trochę, w trochę innym stylu, szczerze mówiąc. Dobra, fantastycznie to widać. Podczas drugiej wojny światowej zamek został zniszczony i odbudowany został w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym. Troszeczkę z innego powodu, ale zazwyczaj te zamki japońskie są odbudowywane, bo jak nie jakiś pożar, to zdobyto albo właśnie zniszczono podczas drugiej wojny światowej, aczkolwiek chyba takie tego typu zniszczenia powojenne to wydaje mi się, że głównie, jeśli chodzi o drugą, samą w sobie drugą wojnę światową, to chyba głównie właśnie ten w Hiroshimie. Żeby podejść tak pod zamek, to nie trzeba nic płacić. Wejście jest dopiero płatne na zamek sam w sobie i to dwieście jenów bodajże, ale my już pod zamku Matsumoto nie jesteśmy chętni na wchodzenie do środka, Zresztą teraz jest i tak za późno, żeby to zrobić. Moim osobistym zdaniem najlepiej jest wchodzić pod zamki, zrobić sobie ładne zdjęcie. O, tam czapla jest, idziemy właśnie ukampić. Wiecie, zrobić sobie ładne zdjęcie zamku, czy sobie siebie na tle zamku. Wchodzenie na te zamki to generalnie tam nie ma nic ciekawego. Najczęściej <laughs> jedna witryna i same drewno tak naprawdę. Aleks wypatrzył czaplę. Są dwie sztuki.
Wydaje się, że to są czaple. Ornitologiem nie jestem.
Powiem tak, godzina dwadzieścia pięć od wyjścia z restauracji do zobaczenia tego wszystkiego. Także naprawdę super, że to jest wszystko dosłownie obok siebie. Widoki piękne, wszystko bardzo estetyczne, zamek piękny. To, że to jest jak zawsze w parku. Mega się takie połączenie, taki piękny park. Na środku gdzieś ładnie wyeksponowany zamek. No bardzo, ale to bardzo się to łączy. No Japonia pod tym względem super. No i pod każdym względem, jedzenia też w sumie. A przede wszystkim może jedzenia nawet. Dzisiaj speedrun zwiedzania, a teraz idziemy na tonkatsu. Już jest lokal wybrany. Są trzy opcje. Albo nas nie wpuszczą, bo zamknięte, albo nie wpuszczą, bo jest pełne, albo nie wpuszczą, bo tak. <laughs> Zobaczymy, która z tych wersji dzisiaj będzie. Przejdźmy do tonkatsu. To jest z kurczaka. A wiecie, czemu się najem, jestem taki spokojny? Bo jeszcze będzie druga porcja. To jest jumbo tonkatsu. Jest przeogromniaste. Testujemy kurczaka i zaraz dostajemy po jednej porcji jeszcze wieprzowinki. Arcydzieło. Hmm. Nasz schabowy czy z kurczaka to jest popierdółka. To panko, ta ilość tej panierki, chrupkość, tłustość, soczystość, no perfekcja. Już ten sosik, on jest taki wędzony, to jest chyba śliwkowy właśnie. Fantastyczny. Teraz testujemy tą pyszność, czyli w takich bardziej kuleczkach podane tonkatsu, czyli schabowy, po to żeśmy w sumie przyszli. Sosik tonkatsu i dziab. Powiem tak, petarda. Nasz schabowy przegrywa w tej nierównej walce z kretesem. Po prostu poległ, zbity do zera. Jak Marcin Najman dosłownie. Japońskie tonkatsu oraz ta wersja z kurczakiem to jest po prostu inny level. Fantastyczne, naprawdę fantastyczne. Tu jeszcze może Alex powiedzieć, co o tym sądzi. Czy to ja się tylko podniecam, czy rzeczywiście jest...
Nie, to jest niesamowite. W połączeniu właśnie z tym takim śliwkowym sosem, jeszcze sobie dodam trochę cytrynki, dużo więcej smaku niż schabowy zdecydowanie. No potrafię, potrafię w to, plus ta panierka jest bardzo chrupiąca. Niesamowite połączenie. Jestem fanem tego największym.
Jest okejka, jest widelczyk Michelin. Powiem tak, fantastyczne jedzenie. Tonkatsu to jest top topów. Naprawdę przegenialne, bardzo dobre. Panierka to po prostu chrupiusieńka, ale pyszna w smaku. Do tego kapitalnie soczyste mięso. Nie wiem, która wersja lepsza, czy z kurczaka, czy ze schabu, ale chyba kurczak mimo wszystko. I jeszcze ten sosik taki majonezowo-sojowy, bym trochę powiedział, że sos sojowego tam trochę w tym majonezie było, bo był taki bardzo płynny. I do tego ten śliwkowy, taki wędzony sos tonkatsu. No po prostu petarda. Teraz aż musimy rozchodzić to, bo Zjadłem dwie porcje i czuję to, że to są dwie porcje. Chodzę jak beczułka. Także szybki spacer i do łóżeczka. Dzisiaj trzeba się wcześniej położyć. I jutro jedziemy na wyspę, której imienia teraz nie wymówię, bo jest zbyt skomplikowana. Miyajima prawdopodobnie. Ale tu u nas z tymi nazwami jest tak, że my myślimy, że to jest taka nazwa, a się okazuje, że to jest inna. Bo one są dosyć takie nieintuicyjne dla naszego języka. I to było na tyle w tym odcinku. Widzimy się co sobotę o godzinie jedenastej. Trzymajcie się, cześć!